Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mm, dawno mnie nie było. Eee, no ale dzisiaj zaczniemy na nowym świecie grać. Także zapisujemy oczywiście nazwę. Eee, chwila, jak się nazywało to? Aha. Eee, to było... Eee, aha, to tak się nie da. Eee, chwila. Już nie pamiętam, jak to się nawet nazywało. To chwila. E, Okej. Okay. Sprawdziłem. I to będzie właśnie coś takiego. Uderzyłem w mikrofon. To będzie tak. E, zezwolenie na, to będzie wyłączone. Przetrwanie, trudny. Paczki danych, no to nie mam żadnych. Zasady gry. No tutaj są domyślne. No i tutaj też żadnych nie mam. Wszystko domyślne. Więc stwórz. Mm, możliwe, że w środę, czyli za jakieś trzy dni, e, lub też nie, wyjdzie snapshot do jeden kropka dwadzieścia i normalnie chcę zacząć już trochę wcześniej grać. No ale tak jakoś wyszło. No i dopiero teraz, do, wczoraj wróciłem te później. No i już nie zdążyłem nawet zobaczyć, że Minecon jest. Tak to po prostu bym wziął, otworzył świat tak ten tydzień wcześniej. Odpalił, znaczy. No, dosyć ładnie. No, podoba mi się. Może będzie coś tutaj można zrobić ładnego. E, ogólnie to jeszcze nie wiem, e, jak będzie wyglądała tutaj ta baza.
Eee, no bo mm, będzie tutaj dodany e, nowe takie fajne stworzenie. Także myślę, że zrobię sobie tutaj powiedzmy jakąś, jaką, nie, nie będę nawet mówił, bo, e, bo nie wiem w sumie. Zmniejszę sobie tylko, e, a nie, dobra, dobrze jest. Render distance miałem zmniejszyć. Aha. Będzie dodanie też e, oczywiście, e, jak to się nazywało? Mm, wielbłądy, na których będzie można jeździć w dwójkę. Łódki bambusowe, e, będą bloki bambusów, w których będzie można budować. Tam chyba polecę w tamtym kierunku. Widzę, że to są takie najładniejsze, powiedzmy, tereny. A! Czemu ja jeszcze nic nie stworzyłem? E, kamień. Tam było sporo kamienia. Już zapomniałem nawet, jak się zaczyna grać. Dwa i trzy. Okej. To, to już leci. I zaczynamy. E, powiedzmy te e, no te dwadzieścia sztuk i będę dalej leciał. Co? Lapis? Która to jest wysokość? sześćdziesiąta trzecia, a lapis do sześćdziesiątej czwartej, no to możliwe. W Minecrafta nie grałem dwa miesiące ponad i zapominało się tych wszystkich mechanik. Po prostu. Yy, o. Ładnie krówki. Co to jest? Myślałem, że to gniazdo pszczół. Była tu jeszcze krowa? Tak. Kątem oka zobaczyłem. O! Nawet sporo ich jest. Akurat będzie na chwilę jedzenie. I może jeszcze jakieś trzy owce się zabije. Na wełnę. O, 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 węgiel. Akurat do przypalenia.
Mm-hmm. Dobra. Można stąd uciekać. Nie ma tu już nic ciekawego. No chyba, że tu? Mieć. No to tak, niekoniecznie ciekawe. I tutaj też. Okej. To zabiję jeszcze te parę krówek. I tak z trzy owce i e, odezwę się za chwilę. E, Okej. Tu mi się trochę jedzenia upiekło. E, zebrałem też trochę węgla, drewna. E, no i dalej lecę. Zrobiłem łóżko. E, tak, chodzą to grzech nie zebrać tego. Znowu, a to dobra, to już widziałem ten napis. O! Moje ulubione krowy. I skóra z nich. A skóry potrzebuję dużo. Uhuhu, ruinka. Skóry potrzebuję dużo. Jaka to jest w ogóle? A, na plus biegnę. No nie patrzyłem wcześniej, ale ja bym wolał polecieć na minus. Kratki. Ja zawsze wolę mieć bazę na plusie. Zaklęty ogień, ochrona przed pociskami. Będzie dziewięć? Będzie. No to akurat. E, dobra. Tym się podsadzę po te bloki. A i tak ich nie wykopę. No to nieważne. Ja lubię takie góry, kiedy właśnie takie coś wystaje, taki kamień e, za... Mm, który jest po prostu pod ziemią, pod blokami trawy. Lubię to tak ładnie wygląda, nie tak smutno jak tutaj. Jest tak bardziej, no nazwijmy to kolorowo. Wiem, że nic nie widać, ale muszę się rozejrzeć.
Dobra, nie ma tutaj nic. To może ja chociaż zrobię jakieś pochodnie. No, trochę za dużo ich zrobiłem nawet. Okej. Krówki, ale to już nawet nie lecę do nich. Sporo mam już jedzenia. Jak znajdę jakąś wioskę, to yy, wtedy będę miał dopiero... O! Hm. Ha! Jakie wiedziałem. E, Okej. E, to już sobie od razu zatykam, żeby mi nie pouciekały. O, już są nawet bloki mm, pszenicy. Ale tego ja nie potrzebuję akurat tego. Na tą chwilę. Kościół, więcej bloków. Gdzie one są wszystkie villagery? Papier. Widziałem tam już jednego. Jabłka to... Tu, dobra. Tak więc ja się tutaj muszę gdzieś osiedlić. Ojejku. A to, co to jest za dom? Nie widziałem takiego nigdy. A może w kościele? Nigdy nie mieszkałem w kościele. O. No. Ta, zamieszkam sobie w kościele. To oczywiście, jak to ja, jak tylko zamieszkam gdzieś. Rozbiórka musi być. Ty to gościu wywalaj stąd. To coś, nie wiem co to jest, ołtarz. Też do rozbiórki. O. Powiedzmy takie coś. No i crafting to ja zwykle daję właśnie w drzwiach.
No i gdzie tu skrzynki dać? Tu jest już ściana. Tutaj nie wskoczę, no to... Hmm. Tutaj będzie łóżko. I tutaj będą skrzynie leciały. trzynaście. Da się tutaj otworzyć? Nie. No, tam paru zabrakło sztuk. No to stąd już dotnę. trzy, cztery, pięć. Kurde, sześć. Akurat teraz bym wolał, żeby było pięć tylko. No ale to będą potrzebne trzy. Raz, dwa, trzy. Ok. I takie coś już powiedzmy może zostać. Postawię to. I dobrze jest. Lecą tutaj śmieci. A w sumie wszystko. Ok. A to dałoby się jakoś zmienić? Dałoby się. Też bym dał skrzynki tutaj do góry. Ale tylko ten mech. No powiedzmy dam tu. sześć. dwanaście będzie potrzebne. Na tej wysokości będzie, więc tu. O. No i tak. Dom mam już zrobiony, tymczasowy. No to skoro tak, no to mam drewno? Nie. Bo bym dostawił jeszcze te dwie skrzynki. No ale skoro nie, to nie. Także trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. No, myślę, że teraz w sobotę. Zresztą będziemy się tylko widzieć w sobotę prawdopodobnie. Cześć.